Przed wieloma wiekami, gdy zjednoczonym Pomorzem Zachodnim władał książę Bogusław Dziesiąty, żyła w Kamieniu dziewczyna wielkiej urody, zwana przez wszystkich Stenią. Pracowała na dworze starosty kamieńskiego, wykonując różne czynności, równie zdolna i uczynna, a przede wszystkim urodziwa. Krzątała się więc w kuchni, w pańskich komnatach, a doglądając koni, nauczyła się jazdy wierzchem. Podając do stołu podczas hucznych przyjęć, na których bywali książęta pomorscy, znani dworzanie polscy i zagraniczni kupcy, zbierała liczne dowody uwielbienia. Chwalono jej miły uśmiech, kształtną figurę i zwiewną postać. Młodzieńcy ubiegali się o względy Steni, lecz ona zawsze umiała zręcznie odeprzeć ich nagabywania. Ech, ta Stenia, zżymali się, dziewka służebna, a nieprzystępna jak księżniczka jakaś. Stenia jednak nie wszystkich unikała. Z zadowoleniem przyjmowała zaloty syna starosty, młodzieńca urodziwego, towarzyskiego, który w rozmowach z nią nigdy nie podkreślał swojej wyższości. Zawsze był grzeczny i nie szczędził komplementów dla ślicznej służebnej. Przynajmniej tak się zdawało naiwnej, zwyczajnej dziewczynie. Gdy Stenia miłością odpowiedziała na afekty starościca, ten stał się zupełnie innym człowiekiem. Wkrótce dziewczyna przestała go interesować. Obietnica małżeństwa, którą ją omamił, okazała się kłamstwem. Zrozpaczona Stenia, zawiedziona w swych nadziejach, płakała całymi dniami i nocami. Czemu ciągle płaczesz? Zapytał ją kiedyś starosta. Długo milczała, ale przymuszona do odpowiedzi postanowiła zwierzyć się ze wszystkiego. Starosta zmarszczył gniewnie brwi. Czy mówisz prawdę? Zapytał groźnie. Tak, panie, starościc obiecał mi małżeństwo. Pan dworu chwycił dziewczynę za rękę i siłą zaprowadził na pokoje. Zawołał syna i zapytał. Czy to prawda, że obiecałeś poślubić tę dziewczynę? Ojcze, nie rozumiem, o czym mówisz, rzekł starościc z niewinną miną. Przecież to zwykła, służebna dziewka, niestosowna dla mnie na żonę, chociaż przyznaję, nader urodziwa. Czy to znaczy, że ona kłamie? Jak mogło się jej uwierzyć, ojcze? To wystarczyło. Starosta dał wiarę synowi. Skrzyczał i zganił Stenię. To takich chwytasz się sztuczek, by wymusić na moim synu małżeństwo? Ależ panie, Stenia zaniosła się płaczem. Co powiedziałam, to wszystko prawda. Starościc wyznał mi swoją miłość. Wynoś się, krzyknął starosta i wypędził Stenię ze dworu. Zrozpaczona dziewczyna postanowiła się zemścić za doznaną krzywdę. W nocy podpaliła dwór i łodzią przeprawiła się przez wielką Dźwinę na wyspę Wolin. Na wyspie ukrywało się wielu rabusiów i przemytników, drobnych złodziejaszków, rozbitków z pirackich żaglowców oraz zwykłych parobków i służących wypędzonych z dworskich posiadłości.
Stenia zebrała ich wszystkich w jedną bandę, a że była dziewczyną nie tylko piękną, ale i mądrą, uczynili z niej swoją przywódczynią. Siedzibą zbójeckiej kompanii było niewielkie jezioro, Gardno, w kształcie siedmioramiennej gwiazdy, którego najdłuższe ramię łączył przesmyk z wodami Bałtyku. Na środku jeziora znajdowała się wysepka, która była kryjówką Steni i jej kompanów. Będziemy szajką morskich rozbójników, oznajmiła. Tędy wzdłuż wybrzeża biegnie szlak handlowy. Łupami będziemy dzielić się równo, ale część z nich rozdamy biednym. Ten szlachetny zamiar wszystkim się podobał. W ten sposób piękna dziewczyna jeszcze bardziej zyskała w oczach swoich kompanów. Wkrótce rozpoczęto budowę kilku mocnych i zwinnych łodzi pirackich. Potem na wodach jeziora kompania zaprawiała się w swoim rzemiośle, ćwicząc różne sposoby napadów. Stenia górowała nad wszystkimi. Nawet starzy, wytrawni żeglarze, których w bandzie było kilku, podziwiali jej sprawność i pomysły. Już pierwsza wyprawa łodzi przez przesmyk potwierdziła odwagę Steni. Dowodziła sprawnie, stojąc na czele szajki, a w walce była nieustraszona. W tej pierwszej, całkowicie udanej wyprawie piraci zdobyli broń, bowiem kupiecka koga wiozła różnego rodzaju sztylety, miecze, zbroje i topory. Cenna to była zdobycz. Łupem następnego rozboju były konie i odtąd piraci grasowali również na wolińskim lądzie. Szybko rozeszła się wieść o pirackiej bandzie wśród okolicznych mieszkańców. Dowiedzieli się o niej także kupcy, właściciele żaglowców płynących z Kołobrzegu i Kamienia w świat lub zdążających z Lubeki czy z portów holenderskich, szwedzkich czy duńskich do nadmorskich miast Pomorza. Przepływały tędy nawet wielkie portugalskie karawele z dwoma wyniosłymi kasztelami, wiozące owoce i wina, a także hiszpańskie galeony załadowane kruszcem z kraju Basków i galeony z Bordeaux, wypełnione akwitańskim zbożem i tytoniem. Często też na wodach Bałtyku widziano trójmasztowe, ładowne kogi, przemierzające drogi z Brytanii, Kornwalii lub z bliższego Gotlandu. Daleko rozeszła się sława Steni. Z nienawiścią mówiono o niej pośród możnych, a z radością pośród biednych ludzi. Bogaci pałali natomiast chęcią odwetu. Coraz mocniej nakłaniali kamieńskiego starostę, by wytropił i zniszczył pirackie gniazdo, ponieważ napady na statki narażały ich na poważne straty. Biedacy zaś życzyli Steni długich lat zbójeckich sukcesów, bowiem hojnie rozdzielała między nimi część zrabowanych łupów. Starosta, słusznie podejrzewając Stenię o podpalenie dworu, od pewnego czasu gromadził już siły. Miał nadzieję, że kiedyś natrafi na jej ślad. Jednak nie podejrzewał, że może znajdować się wśród rozbójników, gdyż kilka wypraw jego wojów przeciw piratom zakończyło się niepowodzeniem. Rozbójnicy zdołali zawsze się wycofać do swojej kryjówki na wysepce jeziora Gardno, a tam nikt nie miał odwagi się zapuszczać, bowiem od dawna opowieść głosiła, iż w czasach pogańskich stał na tej ziemi posąg Światowida.
Mówiono, że po zniszczeniu posągu Światowid chodzi po wysepce, szukając swoich prześladowców. Nawet niektórzy ze zbójeckiej kompanii podejrzewali Stenię o konszachty z dawnym bożkiem, że ten obdarzył ją swoim wzrokiem, dzięki czemu zawsze udawało się jej zbiec przed obławą. Dlatego pobliskie jezioro nazywali źrenicą Światowida. Te podejrzenia powodowały, że piraci czcili ją niemal jak księżniczkę o nadludzkiej mocy. Zachwycała ich odwagą i urodą, ale ona zdecydowanie dawała im do zrozumienia, że nikt nie może marzyć o zdobyciu jej serca i względów, bo jest tylko ich przywódczynią. A jednak zimne i obojętne serce Steni niebawem zabiło szybko. Któregoś dnia zbójeccy obserwatorzy na górze Gosań, wznoszącej się stromym urwiskiem u samego brzegu morza, zauważyli wielką kogę kupiecką z Normandii. Natychmiast powiadomili o tym Stenię. Ta zarządziła napad. Na morze kładł się jeden z tych barwnych zmierzchów dojrzałego lata. Ciężkie słońce jak rozpalony talerz opadało ku zatoce, kładąc odblaski na zielonej wodzie. Na wąskim brzegu, jakby zajęte płomieniami, czerwieniły się piaski. Paweł Ciepiołka wylewa żelazo ze swojego pieca, żartowali piraci, oglądając zachód słońca nad osadą Żelazo, w której rzeczywiście w owym czasie wytapiano rudę, a ów Ciepiołka był w niej pierwszym hutnikiem. Tymczasem Stenia nakazała milczenie. Piraci bezszelestnie wyprowadzili zwinne łodzie ukryte w jednej z siedmiu zatok jeziora. Przesmykiem przycisnęli się na morze i niespodziewanie zaatakowali kogę ze wszystkich stron. W mig rozprawiano się z normandzką załogą. Waleczna Stenia dopadła sternika. Broń się, zawołała, ale gdy skrzyżowali sztylety, spojrzała mu w oczy. Młody żeglarz spodobał się dziewczynie, jak żaden dotąd mężczyzna. Z ogorzałej twarzy patrzyły na nią jasne oczy zdradzające zachwyt. Zauważyła to, więc odezwała się już łagodniej. Odkładamy noże za pas. Czy walczymy dalej? Sternik nie odpowiedział, jakby rażony urodą swojej przeciwniczki. Pójdziesz ze mną, rzekła Stenia. Zgoda, odpowiedział żeglarz. Nie warto ginąć, zobaczywszy taką białogłowę. To spodobało się Steni. Uśmiechnęła się zadowolona. Myślę tak samo, przyznała. Jesteś pierwszym jeńcem, którego biorę. Urodziwy sternik udał się ze Stenią i jego piratami do zbójeckiego obozu na wysepce jeziora Gardno. Zamieszkał w grocie pirackiej i odtąd żyli jak małżeńska para. Serce Steni zapałało wielkim uczuciem do normandzkiego żeglarza. Ich czas wypełniały długie romantyczne spacery. Często też znikali na całe dnie, wyruszając konno w głąb wolińskiej puszczy. Piraci, rozmiłowani już w rozbojach i napadach, niezbyt przychylnie spoglądali na nowy tryb życia swojej przywódczyni. Stenia coraz rzadziej i niechętniej wydawała rozkazy zbójeckich wypraw.
Lubiła wędrówki wraz z ukochanym na górę Gosań lub na dalej położoną wyższą górę Grzywacz, by podziwiać zielono-siną szumiącą powierzchnię wielkiej wody. Roland, bo takie nosił imię Normandczyk, opowiadał jej o dalekich morzach. Opisywał ich barwę i zapach wiatrów, różnej o każdej porze roku. Nie ukrywał tego wcale, że równie silnym uczuciem darzy morze. Stenia opowiedziała mu kiedyś swoją bolesną historię o zawiedzionej miłości do starościca i o żalu do jego ojca. Mścisz się na staroście, zabijając niewinnych ludzi? Zdziwił się Roland. Zemsta to wielce naganne uczucie, nie popłaca. Stenia spoglądała na rozległe piaszczyste garby, monotonnie obmywane jęzorami morza. Jeżeli dotychczas postępowałam źle, to teraz chciałabym odmienić swoje życie. Twoja miłość, może ona mi pomoże. Młodzieniec uśmiechnął się smutno. Trudno było zgadnąć, co naprawdę myślał. Czy współczuł Steni, czy tęsknił do otwartych, szerokich i dalekich mórz. Przecież wiesz, że ja cię miłuję, odrzekł po namyśle. I dodał, jak morze. Stenia była spokojna. Morze było tylko morzem. Roland miał je blisko. W tęsknocie Rolanda za dalekimi morzami i krajami nie szukała przeciwniczek i nie dopatrywała się niebezpieczeństwa. Nadal z ukochanym wychodziła na Gosań, by razem oglądać spienione fale, lekceważąc ostrzeżenia kompanów z szajki, by nie ufała zanadto przybyszowi. Jest tylko żeglarzem, mruczeli pod nosem. I stało się. Któregoś świtu Roland zniknął z groty, zmyliwszy pirackie straże. Raczej wyzyskał ich pobłażliwość, bo wyglądało na to, że pozwolono mu uciec. Rozbójnicy, znudzeni bezczynnością, chętnie pozbyli się Normandczyka. Gdy Stenia rano spostrzegła, że jest sama i upewniła się, że Roland zbiegł, złajała najpierw strażę, potem zarządziła poszukiwania i pogoń. W tym celu nawet sama dosiadła konia. Rozbójnicy jednak niezbyt dokładnie spełniali jej polecenia, to też poszukiwania spełzły na niczym. Zresztą nie mogło się stać inaczej, bowiem Roland wpadł w zasadzkę wojów kamieńskiego starosty, który już od pewnego czasu zamierzał zniszczyć gniazdo wolińskiej bandy. Zawleczony na dwór, początkowo Roland trzymał się dzielnie, nie zdradzając kryjówki piratów. Mój żaglowiec się rozbił, tylko sam zdołałem się uratować, mówił. Dopłynąłem do brzegu, a kiedy wróciłem do sił, po kilku dniach wyruszyłem do jakiegoś najbliższego portu, by się nająć na statek i wypłynąć z powrotem w morze, bez którego nie potrafię żyć. Chytry starosta nie wierzył w tę opowieść i poddał go torturom. Po pięciu dobach męczarni Roland uległ. Opowiedział wszystko. O tym, jak znalazł się w pirackim obozie, o wspaniałej przywódczyni Steni i o rozmieszczeniu ich kryjówek. Zeznawał chętnie, bo starosta obiecał, że wróci na morze i będzie pływał na żaglowcach. Przebiegły pan kamieńskiego dworu postanowił użyć podstępu. Obmyślił zasadzkę, której plan podsunęła opowieść samego Rolanda. Następnego dnia, rano, po nocnym sztormie, w okolicach jeziora Gardno pojawił się konny posłaniec. Domagał się widzenia ze Stenią.
Darujcie mi życie, błagał pirackie straże. Przywiozłem ważną wiadomość, podstępnie zdobytą od kamieńskiego starosty. To bardzo ważne. Powiadomiona Stenia pośpiesznie przybyła na brzeg. Pani, jestem waszym sprzymierzeńcem, zaczął posłaniec. Roland żyje. Smutną twarz dziewczyny rozjaśnił uśmiech. On żyje, pani, powtórzył przybysz. Opuścił cię, to prawda, by wstąpić na pokład szkockiej kogi, która przedwczoraj wyszła z portu, ale w nocy rozbił się podczas sztormu. Uratował się z niej tylko jeden żeglarz. Powiedział, że wielu zginęło, a sternik imieniem Roland pozostał ranny na żaglowcu. I co dalej, zaniepokoiła się Stenia. Co z nim? Żaglowiec stracił maszty i niesiony falami powoli zdąża ku waszemu brzegowi. Jeszcze dzisiaj pojawi się na horyzoncie, a sternik żyje. Jeżeli się pani pospieszysz, to wkrótce go ujrzysz. Uradowana Stenia już chciała wydać odpowiednie polecenia, gdy jeden z najbardziej doświadczonych piratów zapytał: dlaczego mamy ratować Rolanda? Przecież cię zawiódł. A co my z tego będziemy mieli? Żaglowiec jest pełen ładunku, wyjaśnił posłaniec. Widziałem, jak na pokład wnoszono paki i wory z kosztownościami. Miny piratów rozpogodziły się, ale jeden z nich znowu zapytał: dlaczego mamy wierzyć, że mówisz prawdę? Zostań z nami, aż się przekonamy. Posłaniec bezradnie rozłożył ręce. Chciałbym być świadkiem waszego szczęścia, ale wiadomość, którą przywiozłem, zdobyłem poufnie. Muszę wrócić do kamienia, żeby nie wzbudzić podejrzeń. Wszyscy uwierzyli mu w te słowa. Był przekonujący. Kiedy posłaniec zawrócił konia, w obozie zaczęto przygotowywania do wyprawy. Spodziewano się, że wiatr i fale zepchną kogę ku brzegowi o zmierzchu. Stenia nie mogła już doczekać się tej chwili. Piratom też ta myśl zdecydowanie poprawiła humory. Wieczorem, gdy wrześniowe słońce przetoczyło swoją czerwoną kulę po piaszczystych garbach ku osadzie Żelazo, na horyzoncie pojawiła się koga. Ruszamy! Stenia z dawną stanowczością wydała polecenie. Cicho wyprowadzili łodzie, zachowując należytą ostrożność. Im bardziej się zbliżali do żaglowca, tym rosła niecierpliwość Steni. Ponaglała wioślarzy, pragnąc jak najszybciej dotrzeć do rannego i zapewne cierpiącego Rolanda. Wreszcie Stenia ze swymi kompanami podpłynęła do dryfującej, jakby martwej kogi. Łodzie otoczyły przysadzisty kadłub, noszący ślady zmagań ze sztormem. Gdy większość rozbójników była już na pokładzie, a reszta wspinała się jeszcze po burcie, nagle z ukrycia wyskoczyli zewsząd uzbrojeni ludzie starosty. Było ich kilkukrotnie więcej niż piratów. Zaskoczenie było więc całkowite. Mimo zaciętej walki piraci musieli ulec. Ci, którzy zdążyli skoczyć do morza i przypłynąć do brzegu, zginęli od mieczy czekających tam wojowników starosty. Podstęp kamieńskiego pana, który zaatakował piratów z morza i z lądu, przyniósł pełne powodzenie. Tego dnia zniszczył piracką kompanię. Ciężko rannej Steni udało się skoczyć do morza i dopłynąć do brzegu. Resztkami sił dotarła do jeziora. Utonęła w nim, uniknąwszy hańby niewoli.
Tak to zakończyły się losy pięknej piratki Steni i jej odważnych kompanów. Roland zaś wrócił na wymarzoną wielką wodę, ale nikt już o nim nie usłyszał. Łodzie wolińskich piratów na polecenie starosty zostały porąbane i spalone. Przesmyk łączący jezioro z morzem został zasypany. Pozbawione ożywczych prądów Gardno z czasem uległo zamuleniu i stało się płytkim jeziorkiem nadmorskim. Przez długie wieki na wolińskiej ziemi trwała pamięć o Steni piratce. Mówiono, że na wysepce, dawnej siedzibie rozbójniczej kompanii, znajdują się ukryte skarby. Okoliczna ludność przeszukiwała więc groty i zakamarki, niczego jednak nie znajdując. Podobno w nocy z daleka widać jeszcze błyszczące złoto i drogie kamienie, ale nikt nigdy nie odważył się o tej porze wyruszać na wysepkę. Strzeże jej bowiem cień pirata ze ściętą głową. O północy obchodzi on brzeg wysepki, pilnując skarbów i pamięci Steni, księżniczki piratów, dziewczyny pięknej i odważnej, która zginęła, szukając sprawiedliwości.